I już od razu widać, że idzie jesień.
Dobrze, uciekamy dalej, zrobić zakupy, zanim coś niechcący nam wpadnie do koszyka.
Ostatnio było kilka komentarzy, e, przemyślamy to, co kupujemy.
I
It's not your play day today.
Cześć, dzień dobry, witam Was na następnym e, weekendowym vlogu. E, weekend u nas e, jest taki luźniejszy, e, powinnam się z tego cieszyć, bo następne kilka weekendów już są zapełnione e, meczami. Chłopcy będą grać w następny weekend, na następny weekend, a dalej już e, nie patrzyłam, także będzie taki weekend e, domowy. Na dworze jest cieplutko, za cieplutko, bo jest w sumie gorąco i e, parno i duszno, także za bardzo się nie chcę wychodzić, ale e, za niedługo wyjdziemy. Jeszcze jest e, rano, właśnie zjedliśmy śniadanie i e, robię sobie listę, bo może podskoczę, no nie może, na pewno podskoczę gdzieś do Walmartu kupić kilka rzeczy do obiadu i na początek tygodnia. Także plan jest taki, że będą żeberka dzisiaj na obiad. Zaczęłam już na dole obierać jabłuszka, także zetrę jabłka i zrobimy jakiegoś jabłecznika, bo żeby te jabłka nie leżały. Więcej będziemy działać i zobaczymy, co będzie dalej. Także luźny, fajny weekend, fajny czy nie fajny, nie wiem, taki może monotonny, domowy i czasami takie weekendy, gdzie każdy weekend jest czymś wypełniony, coś się robi i gdzie masz w końcu taki weekend domowy, gdzie nic nie robisz. Em, trudno się może w jakiś sposób e, pozbierać i do czegoś e, zabrać, przynajmniej e, mi, bo już jestem przyzwyczajona, że zawsze e, szybko i gdzieś e, jedziemy czy coś robimy. Także e, przeglądałam sobie, oczywiście zawsze czytam e, wasze komentarze pod filmikami. Ostatnio było kilka komentarzy, może o właśnie tym amerykańskim bezstresowym życiu. Hmm, może tak wyglądać właśnie na vlogach, na filmikach, że to nasze życie jest bezstresowe, fajne, cudowne, takie amerykańskie, gdzie wszystko mamy, wszystko robimy i nasze zachcianki są spełniane, ale to oczywiście wygląda tak na vlogach, na filmach, bo w sumie tych e, takich stresujących momentów, takich e, momentów, gdzie coś się nie udaje albo gdzie No po prostu takich momentów się nie nagrywa zawsze, bo to są już takie momenty bardziej personalne i niekoniecznie momenty, które chcemy pamiętać i utrwalać na filmie. A po drugie, jeżeli już jest właśnie, są te momenty stresu, czy nerwów, czy frustracji jakiś, to nie sięga się po aparat, żeby właśnie to nagrywać. Ja myślę, że nasze życie może wyglądać właśnie takie bezstresujące, ale to nasze życie jest normalne. Ja bym powiedziała, że tak jak życie przeciętnej osoby w Ameryce czy w Polsce, mm, tak, oboje pracujemy, oboje mamy pieniądze, oboje w miarę dobrze zarabiamy, gdzie e, może nie musimy się e, martwić z dnia na dzień, e, czy będziemy mieli e, wystarczająco na zakupy, bo są te pieniądze, ale na pewno robimy zakupy rozważnie, przemyślamy to, co kupujemy. Jeżeli wydajemy pieniądze, to na pewno próbujemy to robić rozsądniej. Jeżeli chodzi o dzieci, na pewno robimy to rozsądniej, rozmawiamy o większych czy mniejszych zakupach i chcemy, żeby sobie dzieci zdawały z tego sprawę, że te pieniądze na my na nie pracujemy i oni sobie zdają z tego sprawę, bo dużo razy zastanawiają się, czy naprawdę coś potrzebują, czy nie potrzebują. Czasami muszę ich przegadać i powiedzieć im, że nawet jeżeli tego do końca nie potrzebujesz, ale lubisz i byś chciał coś takiego mieć, to mama z tatą kupią ci coś takiego, bo ja zawsze chłopcom przynajmniej, bo oni już są więksi, tłumaczę, że dobrze się uczycie, pomagacie, gracie w piłkę i czasami mama z tatą chcą wam coś kupić, co lubicie. Tak jak właśnie Adasiowi kupiliśmy ostatnio korki, które kosztowały osiemdziesiąt dolarów i to jest bardzo duża suma za korki, gdzie wcześniej bardzo często kupowałam mu korki za trzydzieści czterdzieści dolarów, czyli połowę z tego, ale dlatego, że on rośnie, robi się coraz większy, a również bardziej zaangażowany w piłce. Chcę, żeby miał to, co lubi i żeby się czuł komfortowo i wychodził na boisko, wiedząc, że czasami właśnie te korki mogą zrobić różnicę w tym, jak się czujemy.
w porównaniu do tego, jakby kupił sobie jakieś takie może tańsze i e, takie, których niekoniecznie by chciał, bo tak jak każdy, nawet e, trzynastolatek e, chce być ubrany w to, co lubi. Takie przywitanie, może troszeczkę za długie. Ja już uciekam na dół, e, zaczynam właśnie coś tam robić w kuchni i ten e, nasz e, weekendowy vlog zacznę. Może nie będzie taki super ekscytujący jak ostatni vlog z naszych wakacji, gdzie cały czas coś robimy, ale dalej jest vlog. <laughs> Także zapraszam Was, zostawiajcie łapkę w górę i zaczynamy to. A ile Pani bierze tego cukru? Wystarczy. E, mamy już e, ziemniaczki obrane, żeberka tutaj mamy w tym e, slow cooker, także one się troszeczkę porobią, będą później na obiad.
It's not your play day today. It's Hanya.
I e, jabłka już się smażą, także prawie są gotowe. Przygotuję sobie teraz e, ciasto, także zrobimy jakiś nowy przepis. Fajnie wygląda. Także to jest ciasto półkruche pani Krystyny na stronie cinsin kropka c c, czyli C I N, C I N. Ten, literuję Wam po polsku, a chciałam po angielsku, dlatego <laughs> tak dziwnie wychodzi. No, także przygotuję sobie składniki i wyrobię ciasto, włożę je trochę na lodówki, do lodówki i podjedziemy do sklepu. O, jeszcze miałam Wam powiedzieć ostatnio, kupiłam sobie takie fajne słoiki właśnie na mąkę. One są szklane i tutaj jest tak jak, o, gumka tutaj jest, także są bardzo szczelne. I co jest super, to właśnie ten otwór jest fajnie duży, także mam jeden taki i jeszcze tam są dwa inne właśnie w szafce. Także super się sprawdzają i bardzo je lubię. Lepsze niż Torebka papierowa i żeby ta mąka tak leżała. Także takie coś już chciałam jakiś dłuższy czas sobie kupić, a akurat takie znalazłam i e, są bardzo fajne i bardzo lubię. Ok, szykujemy ciasto. Tak.
Włączyłem ten, a tutaj na końcu po literach jeszcze są te sceny właśnie.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Can I have my tablet?
Właśnie e, jedziemy do Walmart i nie tylko do Walmart.
Eat get.
I już e,
Mama, I want to get that waddle thing that I was talking about.
na samą myśl, ile tam wydamy, bo mamy...
Too much and telling it.
Zaczekaj, sprawdzę, czy mam listę, bo oczywiście jest. Oczywiście bym pojechała bez listy, co jest normalne. Ale jest gorąco. Wycofam sobie tutaj. Pojedziemy do Walmart, do Walmart, bo i tak w sumie nie mamy nic lepszego dzisiaj Żeby robić. Może później wyskoczymy gdzieś na basen czy coś takiego, zobaczymy. Albo będzie taki domowy,
Mama, czy to wild country?
mhm, domowy, domowy dzień. Także zrobimy zakupy, musimy kilka rzeczy kupić. Właśnie nasze bezstresowe życie. Mi się wydaje, że fajnie, bezstresowe życie to jest życie bez e, dzieci. Wtedy na pewno jest e, mniej stresu, jest mniej wydatków. Em, tak jak sobie pomyślę, jeszcze na samym początku, jak kupiliśmy z Wojtkiem e, nasz pierwszy dom w dwa tysiące siódmym roku, jak tutaj się przeprowadziliśmy do Virginii, em, to oczywiście był e, stres, bo byliśmy młodzi, jeszcze nasz pierwszy dom, e, pierwsze raty za dom, ale oboje pracowaliśmy i e, na pewno było mniej, mniej, mniej stresu. Oj, tutaj duża kolejka, to jest, pojedziemy może prosto, inną drogą. Jak już masz, jak już są dzieci, to oczywiście jest e, inny stres. E, martwisz się ogólnie za wszystko, na wszystko, o wszystko i e, są dużo większe wydatki oczywiście z dziećmi. E, czy to chodzi o zakupy spożywcze, czy nawet e, plan tele, na telefony, co e, musimy płacić teraz więcej niż ogólnie byśmy płacili. E, czyli także w jakiś sposób e, musimy się liczyć, ile wydajemy i co kupujemy na pewno. Chociaż e, oboje pracujemy, e, oboje zarabiamy, ale jest w końcu nas e, pięcioro, no i chłopaki już są duże, także jedzą tak jak e, dorosłe dzieci, do, tak jak dorośli, nie? <laughs> Także na pewno jedzenia e, idzie dużo więcej. Czy jest bezstresowo ogólnie? Nie jest bezstresowo. Każdy ma e, swoje stresy, ale tych stresów się nie nagrywa, e, czy frustracji, czy dni właśnie złych. Nie wyciągasz wtedy aparatu i nie nagrywasz. Także może wyglądać na filmikach czy na vlogach, e, że no nie, no super, bez stresu, fajnie, szczególnie jeżeli jesteśmy em, przez weekend na plaży, to jest fajnie. Uwaga, tory. Trzęsie. Także zrobimy zakupy i jak już będę w domu, to Wam pokażę, co dokładnie kupiliśmy i ile wydaliśmy.
Już od razu widać, że idzie jesień, bo jest od groma nawet w Walmarcie do wybrania rzeczy. Także fajnie to wygląda. Już niektóre rzeczy tutaj widzę wykupione. Takie coś na drzwi fajne. Za sześć pięćdziesiąt powiem, że nie wygląda źle, żeby powiesić na drzwi. Fajnie. Takie wisiorki za cztery dolary. A tutaj fall.
Hej, nagrywamy.
Nagrywamy.
Hej, nagrywamy.
Mhm.
Hej, nagrywamy.
Haniusia się wygłupia. Tutaj na przykład już taki wieniec na drzwi za dwadzieścia pięć dolarów.
I want to get out and see the stuff.
Zaczekaj, Haniusia, mamusia ci zaraz wyciągnie. Takie wazony za dziesięć dolarów. Tak szybko wam tylko pokażę, zanim pójdziemy dalej wykupywać. Chodź. Ło, do góry nóżki. Mam cię. Co jeszcze mamy tutaj? Więcej wieńców za dwadzieścia cztery pięćdziesiąt cztery. Jakieś kwiatuszki. Mm. Takie dynie na świecę. Za siedem dolarów, ale nie powiem, że mi się to specjalnie podoba. Tutaj takie dynie za dziesięć dolarów.
Mama, look at these. Look at these. Look at these.
Upsi, no uważaj. Te są nawet fajne.
Look, Mama.
Mhm. Dobrze, uciekamy dalej, zrobić zakupy, zanim coś niechcący nam wpadnie do koszyka.
Dobrze, jesteśmy ze sklepu, tak jak mówiłam. Będzie z dwie stówki sto dziewięćdziesiąt osiem z taksem. Taksu było siedem, osiem dolarów, także, e,
No, siedź, siedź. Ja cię chciałem pociągnąć.
także wam pokażę, co kupiliśmy. Tutaj już e, zaczniemy. E, to są takie muffinki pakowane. Tutaj jest, ile ich jest?
Kupiłaś? Będziesz skakała?
Pięć e, takich małych torebeczek i po pięć w środku. Także takie są fajne, jak e, dzieci chcą coś złapać na przekąskę. E, kubeczki na lody, bo kupiliśmy lody. Herbata, nie było innej, zazwyczaj kupuję Lipton, ale tylko taka była i to w ogóle jedno opakowanie, także też dziwne. Mm, tutaj nic. Śmietana duża, jogurty takie do picia dla Hani, Danonki i em, taka śmietana słodka. Tutaj mamy wszystko tak nie po kolei. E, italiańskie kiełbaski. One były pięć dolarów za opakowanie. Nóżki. Dzieciaki się kręcą. <laughs> Nóżki z kurczaka. Też pięć czterdzieści osiem za dwa funty. I akurat złapałam boczek, bo był na przecenie za niecałe pięć dolarów. Ehm, teraz szczypiorek. Cukinię trzy kupiłam właśnie do tych kiełbasek italiańskich. Brokuła i e, ta sałata lodowa. Dobra, idziemy dalej. Cały dom ogólnie pachnie tymi żeberkami. E, truskawki, e, jeżyny, dwa pudełeczka. No i e, papryka była za, jeżeli oglądaliście wcześniejszy vlog, to była strasznie droga w tamtym sklepie, bo ponad pięć dolarów, a teraz była za trzy pięćdziesiąt, coś takiego w tym e, w Walmarcie. E, marchewka, banany i e, brzoskwinie. Tutaj jest ich pięć, e, pięć jabłek i cytrynka. Tutaj wyciągamy jajka, osiemnaście jajek, cztery dolary z czymś. Um, takie gofry na szybko.
Tutaj e, rogaliki, croissanty. Mamy dwie wędliny, to jest e, nie kurczak, indyk. Właśnie takie pakowane. One kosztowały cztery dolary z czymś właśnie. Teraz schowamy. E, serek mozzarella, Swiss cheese. Tutaj e, kupiłam jakiś Mexican style melting cheese for e, quesadilla. Queso. Tak, do ciebie mówię.
Dobrze. Wspaniale.
Tak?
Bardzo się cieszę.
No spróbujemy, bo mam mięso, to jak coś na tygodniu zrobimy. E, biały ser taki do kanapek czy do bagel i e, taki serek też właśnie, żeby złapać sobie przegryź. Całe pudełko takich jogurtów słodkich. E, no i tak jak mówiłam, mam... Daleko jestem, nie? Mam e, lody, to już są takie właśnie z Walmartu. Tutaj oczywiście popsicles i e, takie lody z Turkey Hill. To jest e, ciasto mm, i czekolada. Dobrze. E, jeszcze jest zgrzewka wody, tam jest chyba dwadzieścia cztery wody. Kupiłam Gatorade, e, kupiłam... W garażu już to zostało. Mm, nie pamiętam co jeszcze. O, właśnie te e, chusteczki takie higieniczne. Także to na razie tyle. Później e, rozpakuję jeszcze z kosmetyków, ale chcę to pochować, żeby mi się tutaj lody nie potopiły i wszystko było tak jak ma być. Już nastawiłam ziemniaki, także będziemy też szykować obiad.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?